Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek z The Sims Historie z Bezludnej Wyspy. Zaczynamy nową wakacyjną serię. Zobaczcie moją wakacyjną stylówkę, kwiaty hawajskie, kapelusik. Także co, słuchajcie, mam nadzieję, że cieszycie się na tą nową serię. Zapraszam do oglądania, łapka w górę i oglądamy. I zaczynamy historię Samotny Rozbitek. Bardzo niewiele wiadomo o tym odległym tropikalnym raju. Położenie wyspy nie zostało zaznaczone na żadnej mapie. Dzikie zwierzęta żyją w jej gęstych dżunglach ciągnących się od złowieszczego krateru wulkanu do rozległych piaszczystych plaż. Czy jako samotny, zagubiony rozbitek zdołasz przetrwać dość długo, aby odnaleźć innych ocalałych i spotkać tubylców? Zobaczymy, słuchajcie, zaczynamy. Uwaga, coś się dzieje, słuchajcie. Słyszę jakieś fale ludzi, ale jakaś dziwna muzyka. Chyba jakiś się statek rozbił, skoro będziemy rozbitkiem. To chyba był ten odgłos. Teraz ktoś jest pod wodą, nurkuje. Może zaraz kogoś ujrzymy, zobaczymy. Uwaga, uwaga, coś się pojawiło na ekranie. Jakaś dziewczyna dryfuje na skrzyni? Słuchajcie, naprawdę, historia zaczyna się ciekawie. Zobaczymy, jak dalej się potoczy. Zobaczcie, tam się spalił chyba statek. Coś się stało. A ona dalej jest nieprzytomna. I co teraz? Okej, już jesteśmy bliżej lądu. Dopływamy, dopływamy. Słychać jakieś ptaki, jakieś zwierzęta. 2 dni później. Słońce świeci, palemki są. Jakieś dziwne odgłosy? Jakiś dzik? To chyba chrapanie. Okej. Budzi się. Och, co się stało? Wstaje. Czy możemy się tu rozejrzeć? Rozdział pierwszy, prawie jak w raju. Jeszcze nie możemy tutaj poruszyć nic. Ale zobaczcie, jakie piękne menu tutaj mamy. To wygląda na mój statek. Ja pamiętam, jak weszłam na pokład, był pusty, a ja byłam zmęczona. Zasnęłam i obudziłam się tutaj. Najwyraźniej inni w pewnym momencie weszli na statek, czy przeżyli? Czy mogą być tutaj? Teraz nie potrafię o tym myśleć, gdzie ja jestem. To miejsce przypomina... Czekajcie, nie przypomina żadnego ze zdjęć na jakiejś broszurze? Co tam jest? Na dowolnej, okej, no to ja wiem, słuchajcie, ale zobaczcie, jak pięknie menu wygląda, takie palmowe. I co mamy zrobić? Zabrać siekierę. Gdzie ta siekiera leży? Tutaj. Okej, weźmiemy sobie ją, podniesiemy. I to jest nasza bohaterka, ona nazywa się Janina Rycerz.
Wiemy o niej tyle, że wylądowała tutaj. Siekiera, mam nadzieję, że się przyda. Ciekawe, co jeszcze fale wyrzuciły na brzeg. No i nie mamy tutaj żadnego celu, ale możemy sobie gdzieś podejść. Okej, już coś tu nam pokazuje. Spójrzcie. To jest ta skrzynia? Przeszukam plażę, może znowu uda znaleźć się coś interesującego. Nazwę to miejsce Wyspą Radości. Z pewnością nic złego nie może stać się na wyspie o takiej nazwie. Wykopiemy sobie to. Zobaczymy, co tutaj mamy. Zobaczcie. To wygląda jak ta skrzynia, na której ona przypłynęła, nasza Janinka. Tak ona wygląda. Troszeczkę jest pobrudzona, umorusana, ale mam nadzieję, że będzie w dobrym nastroju, że nie będzie się bała dzisiejszej nocy na wyspie, bo zakładam, że trochę tutaj spędzimy. Ok, coś znaleźliśmy. Czy mamy to tutaj? To kufer ze statku. Ok. Kufer, który udało ci się znaleźć, znajduje się w panelu nagród. Ok, ja to wiem, bo gram już w jedne historie. Sobie go weźmiemy. Mhm. Dobra. Dobrze, będziemy umieszczać. Rozumiem. Także słuchajcie, bierzemy i postawimy sobie ten kufer tylko tak, żeby gdzieś się go dało postawić. Dobra, tu się go da postawić. Dobrze. Wracamy. A o co chodzi tutaj? Chyba do zachodu słońca, tak mi się wydaje. Możesz do wolnej chwili kliknąć na tryby historii, wpisy w dzienniku. Dobra, na razie tego nie będziemy robić. Jestem taka samotna. Wiem, gdy będę już bardzo źle, zacznę, czekajcie. Pisać pamiętnik to lepsze niż mówienie do siebie dniem i nocą. No w sumie spoko. Ja bym nagrywała vlogi, <laughs> ale jakbym nie miała kamery, to wiadomo. Ten kufer świetnie nada się do przechowywania zapisów, potrzebuje zapasów. Znaczy zapasów, <laughs> nie zapisów. Możemy to zobaczyć. Otwórz skrzynię, sprawdź zapasy pożywienia, zapisz w pamiętniku. Okej, a skoro mowa o zapasach zaschło mi w gardle, muszę się napić. Chętnie bym łyknęła trochę soku. Okej, musimy znaleźć jakiś kokos. I co tutaj nam mówią? Cel. Wiem, że morska woda i trzeba znaleźć mleko kokosowe i wypij mleko kokosowe. A gdzie tu są jakieś kokosy? Czy wy widzicie jakieś kokosy? Czy oni nam powiedzą, gdzie mamy znaleźć? Na palmę, okej. To chyba jest palma. No chyba na pewno. Wypij mleczko kokosowe. Fajnie, kurde, ja bym tak podchodziła do palmy i żeby mi to spadało, byłoby fajnie. Zobaczcie, a nie, ona wchodzi. Spróbujemy do góry to wziąć. Nasza Janinka lata. Szalona krejzolka. <laughs> Jej, do dołu poleciała, co? Śmieszna ona jest. I co? Skąd wzięłaś ten kamień? Może znalazła gdzieś. I pijemy. Czy piliście kiedyś takie mleko kokosowe? Bo stwierdziłam, słyszałam, że tak jak się w sklepie kupuje, to nie ma. Bo ja próbowałam kiedyś kupić i nie było mleka. W kokosie był pusty. To załatwiło sprawę. Może zebrać więcej na później. Okej, no to będziemy brali. I co tutaj trzeba zrobić? Zbieraj kokosy. No dobrze, zbieraj kokosy. No to sobie zbieramy, wchodzimy ponownie na palmę. Czekajcie, ja bym chciała jakoś jej zrobić zdjęcie pod tą palmą. To śmiesznie wygląda.
Spójrzcie na to. Szopowiecie, czy ta palma jest najpiękniejsza na świecie? To jest nasza Janinka. <laughs> Rycerz w ogóle, tak. Jest taka dzielna jak rycerz. Nie możemy celu? Chciałabym zrobić właśnie jakieś takie fajne ujęcie dla naszej Janiny, która lata po drzewach, normalnie jest ześwirowana. Powiem tyle, śmieszna ta babka jest. Dobra, zbieraj sobie ładnie. To jest nasz kolejny cel. Powiem Wam, że mega mi się podoba to. Możemy sobie właśnie tutaj zobaczyć, jak ta plaża wygląda i tak dalej. Czegoś takiego jeszcze nie widziałam w Simsach. Strasznie mi w czwórce brakuje takich wakacyjnych. Uf, trzeba ciężko napracować, żeby zdobyć coś na ząb. Przynajmniej mam teraz w kufrze trochę zapasów. Co powinnam zrobić dalej? No ciekawa jestem, co zdecydujesz, dziewczyno. No, może jakiś pamiętnik będziesz pisała. Juuu, super spada, co? Oj, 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 czekajcie, ogień jest niezbędny. Jeśli chcę tu przetrwać, muszę narąbać trochę drewna. No dobrze, i co mamy spróbować tutaj? Rąb. No to dajesz. Właśnie, może jeszcze jakiś szałas powinnaś zbudować. Tak by się przydało. Gdzie jest nasza Janinka? Lato tutaj, jak pięknie w ogóle to wygląda. Świetnie te menu wygląda, przepięknie, naprawdę coś fajnego wymyślili. Dobra, rąb drewno. Super. Możesz sprawdzić, jak wiele zapasów posiada twój sim, patrząc na licznik zapasów. Okej, tutaj jest ta skrzynia. Dobra, na czerwoną strzałkę. Pora wykorzystać drewno. To co, rozpalamy ognicho na plaży? Teraz, gdy udało ci się zebrać trochę zapasów, możesz zacząć ich używać do tworzenia różnych obiektów. Włącz tryb barteru, aby przekonać się, co możesz zbudować. Dobra, to spróbujemy. Tutaj można ognisko, krzesło, ale na razie nie możemy, tylko takie. Czekajcie, tylko cel. Co mamy zrobić? Ognisko, rozpalić ogień, dobra. To robimy sobie ognicho. Bierzemy te za 5, te co najmniej kosztuje, no nie? A i tutaj można zrobić chyba taki szałas. Dobra, bierzemy to. I gdzie rozpalimy ognisko? Ja bym gdzieś przy wodzie bardziej wzięła, przy naszej skrzyni. Byłoby dobrze, żeby w pobliżu to wszystko stało. Okej, mamy i teraz rozpalamy ogień. Czy masz jakiś krzemień, Janinko? Słuchajcie, co wy byście zrobili, jak wy byście się na takiej wyspie znaleźli? Jak byście sobie poradzili, jak myślicie? Bo ja nie wiem, jakbym dała radę. Tak naprawdę to ciężko, ciężko byłoby coś zrobić. No jakieś tam drzewo narąbać, okej, ale że ta siekiera tutaj tak leżała, to dla mnie było podejrzane. Okej, robimy tutaj pięknie. Patrzcie, no zaraz rozpali. Fajnie, udało jej się, super. Prrr, jak uwielbiam te głosy <laughs> z dwójki. Prrr, takie. Udało mi się, ponownie odkryłam ogień. Czy masz jakieś cele? Nie masz. Co możesz zrobić? Usiądź sobie. <gasps> Co to?
Co to było? Wspaniale, muszę zbudować jakieś schronienie, ale co to? Może jakaś burza nadchodzi? Ale jajca. Jak berety. Słuchajcie, to tutaj te schronienie, co ja widziałam. Dobra. Bierzemy sobie te. Ale jaja. Na maksa, słuchajcie. Jaja na maksa. Możemy tutaj zbyt krzywo jest, żeby to postawić. Spróbujmy gdzieś tutaj obok. No zobaczcie, no nigdzie nie można, a przy ogniu chciałam. Nie mieści się! O. O tutaj, zobaczcie, przy naszej skrzyni. Ideallo, ideallo. Dobrze, już jest ciemno. I co teraz mamy zrobić? Dobra, no mamy już kupione. Miejsce do spania i siedzenia z odzysku łapacz bryzy to przytulne, choć dość przewiewne, ale na razie musi wystarczyć. Powinnam się trochę przespać. I tak nie ominie mnie żadna szalona impreza. Mam nadzieję, że wszystko jest to wielkim, wyrafinowanym żartem. Może ktoś po prostu mnie wrabia. Okej, no to idziemy spać, słuchajcie. Czekaj, bo ty chcesz spać? Jak ty nie możesz jeszcze spać? Usiądź sobie na razie. Jakieś muchy słyszę, więc lepiej byłoby, gdybyś właśnie sobie tutaj zasiadła. Ale skąd ona znalazła tą płachtę? Tak się w ogóle zastanawiam. Możesz się rozsiąść. O, patrzcie, jak sobie leży nasza Janinka Rycerz. Proszę bardzo, taka jest szalona agentka. Tutaj. Ona chyba zamierza sobie tu spać. Ja bym się bała trochę spać w takiej okolicy, no ale cóż. Tak to bywa. Tak sobie śpię. No dobrze. Tak, tutaj właśnie pokazuję księżyc i tak dalej, takie rzeczy. Nikogo tu dalej nie widzimy. No tutaj mamy ten cel. Nie jest dostępna, twój sim musi jeszcze trochę się zmęczyć, wykonując różne rzeczy. Okej, no właśnie, no bo nie mamy. A teraz możemy spać, dobra. No to do widzenia. Dobranoc i chyba widzimy się rano, tak mi się wydaje. Słuchajcie. Coś się dzieje. Jakieś dziwne odgłosy, deszcz pada. Skrzynia tu jest. Ktoś idzie. Jakaś małpa. Jajca. Jak ona tam płynie? Dwie małpy. To jest po prostu, słuchajcie, niemożliwe. Kolejne. Zabiorą nam kokosy. Czy nasza Janina się obudzi? Tego nie wie nikt. Patrzcie. Kokosy zjedzone. Ona musi to zobaczyć. Musi sprawdzić, co tu się dzieje. Halo, Janina!
Rozdział drugi. Przetrwam. Życzę ci powodzenia, kobieto, naprawdę. Dobra, zrobimy sobie jeszcze rozdział drugi i zobaczymy, co tu się dzieje. Co tu się stało zeszłej nocy? Wygląda to tak, jakby ktoś lub coś urządziło sobie przyjęcie i nawet mnie nie zaprosili. No cóż, bywa i tak. Co mamy zrobić? Stworzyć obozowy śmietnik? Okej, wykopać dół na śmieci. Już to będziemy ogarniać, tylko patrzcie, jaki deszcz pada. Trochę kiepska pogoda, więc musimy zrobić tutaj ten śmietniczek. To jest ten śmietnik, ale słuchajcie, nie mamy drewna, więc musimy trochę drewna na początku narąbać. Wracamy do gry i szukamy tu jakiegoś drewienka, które nam się tu przyda, aczkolwiek powiem szczerze, że kiepsko z tym. Dobra, tu coś jest. Da radę? Nie, nie będziemy badać. Okej, tutaj jest. Rąb. Ile tam potrzeba? Kurczę, nie sprawdziłam. Zaraz wejdę jeszcze na chwilę. Potrzeba mi tego 25, a mamy... No mamy mało, tak? 20, także mam nadzieję, że się uda. Chodź tu szybciutko, Janka. Ten deszcz pada, ona cała zmoknie. Patrzcie, jak się rozgląda. Dawaj tutaj pod palmę, może trochę mniej na ciebie będzie kapało. Okej, 20. Dalej, jeszcze trzeba coś znaleźć. No w ogóle przydałoby się więcej na zapas, także możesz rąbać. Lecisz z tym, kobieto. Dobrze sobie radzisz, jestem z ciebie dumna, jak najbardziej. Prosimy dalej. Patrzcie no. Naprawdę dzielna ta Janka nasza. Jak myślicie, bo ja jestem z niej dumna. Jeszcze, jeszcze. Za mało. Gdzie jest drewno? Czy wy widzicie gdzieś drewienko? Tutaj tylko badać można. O, tutaj jest, dobra. Rąb, rąb ładnie. Z tego, co widzę, jeszcze troszeczkę. Dobra, już, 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 już. Jest śmietniczek, tylko znajdźmy naszą polankę, że tak powiem. Sobie tu wszystko wokół będziemy jak na razie stawiać, tylko otworzyli, patrzcie, nasze zapasy. Nie wiem, skąd tu w ogóle się wzięły jakieś banany. Widzicie to? Przecież my tego nie mieliśmy, tylko kokosy, ale okej. Niech będzie tutaj śmietnik. Dobrze. Muszę posprzątać, gdyby przyszła ekipa ratunkowa i zastała obóz w takim stanie, byłoby mi bardzo wstyd. No dziwna sprawa. A gdzie są te śmieci? Sprzątnąć obozowisko na wszystkich śmieciach na plaży. No to czekaj, czekaj, czekaj. Tu są. Posprzątaj, no. No to trochę roboty z tym będzie, z tymi śmiećkami.
Ooh,
Kurde, trochę mogłam dalej to podstawić w sumie. Przy obozowisku, no to tak średnio. Tutaj było rąbane, to chyba tylko te śmieci tutaj. Chyba tylko to. Jak na razie słoneczko dalej nam świeci. Co dalej mamy? Myślę, że jest tu tak możliwe, tak czysto jak to możliwe. Nadal jestem całkiem uwalona brudem, pójdę popływać. Mam nadzieję, że mój zapach nie zabije żadnej ryby. No ja też mam taką nadzieję, także słuchaj, wejdź do wody i zaczniesz pływać, gdy stanie się wystarczająco głęboka. No to chodź, podpłyń tutaj. Szybciuteńko.
Czy będzie w ubraniach pływać, rozumiem? Mogłaby je, kurde, włożyć. A nie, patrzcie, jest w stroju kąpielowym. Skąd ty go wzięłaś? Dziewczyno, no. I pływamy sobie. Słuchajcie, jakiś film tu będzie? Jakaś kamerka mi się wyświetliła. No pływamy sobie. Przepiękna w ogóle okolica, ale tak trochę smutek. Ja bym chciała podpłynąć do statku, ale nie można, wiecie? Niestety. Niestety się nie da. Poćwiczmy trochę pływanie, bo przynajmniej nam się to przyda, jak jesteśmy tutaj na wyspie. Przepięknie to wygląda. No tak jak mówię, fajne wakacje niby by były, ale to nie tak wszystko jest kolorowo. W morzu jest mnóstwo ryb, a teraz chciałabym, żeby przynajmniej jedna była w moim brzuchu. Mój żołądek grozi mi, że pójdzie beze mnie, jeżeli nie zjem czegoś innego niż kokosy. Muszę złapać rybkę. Tu mamy rybę, patrzcie, pływa, faktycznie. Więc teraz muszę złapać rybę, poluj na rybę. Jeśli nie pojawi się, kliknij na ocean, spróbuj w innym miejscu wzdłuż wybrzeża. Rozbitek musi znajdować się w wystarczająco głębokiej wodzie. Okej, będziemy próbować. A podpłyń tutaj. No są tutaj rybki. Poluj na rybę. O, tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Jak ona będzie ją ręką łapać, to ja będę się śmiała. Nasza Janka, Janka. Masz trochę sosu szpinakowego? Co? <laughs> Co się stało? Nie, idź na ryby. Co, w nogę się walnęła? Masz trochę sałaty z ogródka? To ona do siebie to gada. Ale wariatka, co? Dziewczyno! Przecież ty sobie nogę rozwalisz. Powinnaś się ogarnąć tutaj.
Bravo, Ram.
No ja się nie dziwię, że ty masz taką minę, tak szczerze mówiąc. O rany, zjadłabym cheeseburgera. Ciekawe, skąd ty go weźmiesz teraz. Tyle ci powiem. <laughs> Ona to zawsze ma poczucie humoru. Idź na ryby, muszę wyglądać żałośnie. Wkrótce moim jedynym zajęciem będzie łowienie ryb. No nie przejmuj się, musisz coś zjeść. To przede wszystkim. Choć w sumie taka głodna nie jest za bardzo, ale dobra. Patrzcie, ryba złapana! Jest! Sukces, ale mina! <laughs> Ja się śmieję z tego, dobra. Sushi nie. Ostatnie, czego teraz potrzebuję, muszę się Co? To pochorować się. Muszę gotować wszystkie wyłowione owoce morza. No ja to rozumiem jak najbardziej. Ale ta mina mnie rozwaliła, zobaczcie. <laughs> To jest agentka, kurde, no nie? Agentka, kurde, z rybką. Janinka. No cóż.
Sylvie.
Także co, będziemy chyba na ognisku ją przyrządzać, tak mi się wydaje. Rybka jest gotowa. No dokładnie. Mhm. Rozpal ogień. Na początku. Ale tu, czekaj, czekaj. Nie w śmietniku, chyba tutaj. Jak ja śmietnik chciałam podpalić? No okej. No nieźle. Dobrze. Gdzie ty jesteś? Lecisz mi tutaj?
Płynie, płynie. No świetnie sobie radzi, patrzcie, biegnie, biegnie, biegnie. Ogień jest rozpalony i łowimy rybkę, znaczy łowimy. Zjedz obiad, gotowany dorsz. Gotowany? Jak ona znajdzie tu, kurde, jakiś garnek? Nie może tego zrobić? Dlaczego? Dobra, udało się, po prostu musiałam gdzieś indziej przestawić ognisko, także jest okej. Dobra, robimy rybkę w liściach palmowych chyba. Tak mi się wydaje. Sorki. To dopiero jest zdobycz. W mieście nie dostaniesz tak świeżej ryby. No nie wątpię, dziewczyno. Ale patrzcie, jak zajada. Dobre, dobre. A skąd jej się wziął ten kostium, kurde? Chyba że miała pod ubraniem, może. Ale też taki ubrudzony dosyć, z tego co widzicie. I co tam? Gdzie idziesz? Może to wyrzucić dokładnie. No to chociaż dobrze, że sprząta tu po sobie, bo byłby trochę syf. Patrzcie, tutaj dalej można chodzić? Nie, jeszcze nie. Jeszcze nam nie pozwalają. Jeszcze nam na tyle nie zaufali, żeby tutaj, kurde, wiecie. Śmietnik jest, okej. No i się pali, dobra, śmieci muszą się spalić, rozumiem to. Muszę dokładniej przyjrzeć się tym szczątkom na brzegu. No właśnie, chciałam to wcześniej zrobić, ale jakby mieliśmy inne zajęcia. Niedługo się ściemni, także fajnie byłoby, gdybyś to zrobiła, gdy jest jeszcze widno. Patrzcie, co ona robi. Jak ona tu coś znajdzie, jestem o tym przekonana. Okej. Mhm. Się zastanawia, co? Z tego będzie dobra podstawa mojej tratwy, ale będę potrzebowała więcej bali drewna. Rozumiem to. Coś nam wyskoczyło tutaj. Zbuduj podstawę tratwy. Okej, trochę bambusa musimy też zebrać. Dobrze, no, więc trochę to będzie ciężkie, ale damy radę. Dobra, tutaj bambusik leży, także podniesiemy. I teraz da radę? Zbuduj podstawę tratwy, super. Patrzcie, jak ryby tu widać. Piękna woda przezroczysta. Będziesz się uczyć tutaj robić. Zobaczcie, dobrze sobie radzi, co? To jest nasza agentka Janinka. No, aż tyle tego znalazłaś? Myślałam, że tego mniej jest tak naprawdę, ale dobra. Jeśli tak, to tak. Fajnie zbudowana tratwa, co? Powiem wam, że mi się podoba, jak najbardziej. Co dalej mamy zrobić? Czekajcie, czekajcie. To się nada, ale na plaży nie widziałam niczego. Czy mogłabym związać te pniaki? Gdzie jest mój kufer z różnościami? Tam jest kufer. Zgubiłam go? Halo?
Może powinnam szukać gdzieś indziej na wyspie. Och, ta dżungla wydaje się tak nieprzenikniona. Nie wiem, co mam z tym zrobić. Ciągle szukam tego czegoś. Słuchajcie, także co? Ja wam powiem, że chciałabym teraz zakończyć ten rozdział, bo patrzę, że już jednak troszeczkę nagrywam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to poproszę o kciuki w górę. Już niebawem kolejne odcinki wakacyjne. Dokładnie tak. Także do zobaczenia. Zapraszam również do zasubskrybowania. Na dole czerwony przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco. Łapki w górę mile widziane na fajne rozpoczęcie serii. Do zobaczonka. Dajcie znać, jakbyście sobie poradzili jako rozbitek. No i miłych wakacji.